Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Titan Quest. Ostatnio dostaliśmy się na skały skirońskie, gdzie mamy zadanie pokonać bossa bandytów.
I heard something.
Jako zadanie poboczne.
I heard something.
Dzieci czarodzieje nas atakują, rozbójnicy. Atakują. No, niedługo poziom.
Any news? Any news? I heard something.
Ci się kampią na górze.
Got him.
I'll split you open.
Huh? I heard something. Got him.
Złoto, nic ciekawego. Tu jest boss, tak? Skiron, władca bandytów. Widzę, harpie <clears throat> współpracują z bandytami.
Fresh meat.
Nie fresh meat, tylko wy jesteście fresh meat.
I heard something.
Co to było za mną?
I heard something. I heard something. Got him. Any news?
Dobra, do uczty. <clears throat>
Fresh meat.
I heard something. Got him.
Klejnot męskości.
I heard something.
Fresh meat.
Jakieś muchy tu koło mnie latają. Więcej bandytów.
Any news?
Oksogrom. No to czeka nas walka z bandytami. Z ich przywódcą. Stawiam zacięty opór. Ale my walczyliśmy z Tyfonem, z Hadesem. Co tacy bandyci nam mogą zrobić? Nic nam nie zrobisz. No gdzie jesteś, bandyt cholerny? Wycofujesz się, tak? Się boisz. Honorowa zbroja bandyty. Wielki bandyta. No gdzie spierniczasz? Gdzie spierniczasz? Chodź no tu. Giń. O, udało się. Opowiedz o tym Demokritesowi. Powiem mu przy okazji. O. Majestatyczna skrzynia. Posępne ostrze Hadesu.
No tu gdzieś wypadła jakaś fajna zbroja, taka zielona. Honorowa zbroja bandyty. No, trochę większy pancerz, ale nie ma specjalnych umiejętności. Więc... O, jeszcze jedna zdobiona skrzynia. Złoto. No nic, możemy iść dalej. I się wrócimy do Koryntu. Przy okazji. Esencja młota Donara. Chodźmy dalej, pokonajmy te syreny, jędze. To wysysanie energii, masakra jakaś. Przydałby mi się jakieś amulety, które <clears throat> dają mi odporność na wysysanie energii. Przedmieścia Kencheraj. Odporny naszyjnik. Eliksiry zdrowia. Na razie na brak eliksirów nie muszę narzekać. Eliksir energii, jeden, drugi. Folia sprawności na sprzedaż. Eliksir zdrowia.
Więcej wiedźm. Zdjęta na hita. Faktycznie, ale to nic. Kolejny centaur. Wszystko pada na 1-2 hity. Droga Dioklos. Diolkos raczej.
People marvel at every captain who pays.
O, chyba się zbliżamy już do kolejnego waypointa. Też go jeszcze nie widać na horyzoncie.
Oh, a customer!
Tony, bandyci. Jeszcze więcej trytonów. Izolowana ataka wiatrów, czyli tarcza. Jaka taka? Siaka i owaka. Oczyśćmy ten port.
Kraby <clears throat> strasznego. Chyba ten trójząb. Jakiś fajny łuk. Trochę większe obrażenie. <clears throat> Ale nasz i tak jest lepszy. Unikatowy. Żelatynowa masa. Jakiś nowy przeciwnik. Sport Kencherai. Niedługo poziom. O, fontanna reinkarnacji.
Hey, thanks for giving.
O, złoto, ominąłbym złoto. Trzeba pamiętać o takich rzeczach. Złoto się przyda. Raczej nie. Kapitan statku handlowego.
By Apollo's, what became of Atalanta? You?
Wsiądziemy na statek. <clears throat> Do Hunenburga pewnie. Idziemy się do Hunenburga. Za chwilę wrócimy się do Koryntu, żeby oddać zadanie. <clears throat> O, przystaj Dunaju. Kontynuujemy dalej główny wątek. Czy księżniczki Kseny. Dzikusy.
Powiem, te tereny wyglądają bardzo ładnie. Tutaj sobie ludzie wypasają bydło.
Halt! Well, you don't look like a trader.
Nie wyglądasz na kupca. Czego szukasz?
What is your business here?
Chcesz pomóc w kopalni?
Are you here to help in the mine?
Przychodzisz tylko. Coś mi mówi, że masz inne plany.
Just passing through, eh? Something tells me you're up.
Skąd wiesz?
Greetings, stranger. If you look.
Greetings, stranger. O, to będzie zadanie poboczne.
I am Gorkin, the owner of the Lemberg mine.
Właściciel kopalni Lemberg.
If you want salt, you come to me.
Ktoś szuka soli, przychodzi do mnie.
Yes, the road to Globe to get to the mine. Go past the farms outside the main gate and then follow the road to the left.
Białe złoto.
It's really not that hard to find.
Tak, musimy się udać do kopalni. Mamy drugi waypoint w piątym akcie. Jeszcze zostało 2, 4, 6. Tak. Praktycznie 1/4 aktu za nami.
Greetings, stranger.
Możemy posprzedawać przedmioty.
I'm looking after these goods until my master, the great druid Artibuts, returns from the forest. Can I interest you in something?
Ogień. Przed. Czyszczony klejnot bystrości, izolowany. Sprzedamy to też możemy sprzedać i to.
A pleasure doing business with you.
The river is lovely at this time.
Welcome, warrior. I am bored. What isn't there to do? We have the traders, politic.
Zadanie główne zaktualizowane.
Go, warrior. I have more petitions to hear.
Do zwiadowcy z góry Lemberg. Właśnie miałem się wrócić jeszcze do Koryntu.
Damy zadanie, dostaniemy trochę expa.
Skyrim is dead? Skyrim is dead? Fine.
Wszystko w Koryncie mamy wykonane. Idziemy szukać kopalni soli w Wieliczce.
Yes, foreigner.
No i gdzie mam teraz się udać? O, w Centralskim Forcie Glauberg. O,
Welcome, warrior. What isn't there to do? We have the traders, politics.
właśnie rozległa mapka. No, tu jest wyjście. Tu jest fontanna reinkarnacji, kolejna. W sumie myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek Zagrajmy w Titan Quest. Jeżeli wam się podobało, zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, a tymczasem trzymajcie się. Na razie. Cześć!